Cześć wszystkim! Dzisiaj porozmawiamy o nowym świecie materiałów, które przepuszczają światło. To nie tylko zwykłe szkło, ale prawdziwa rewolucja w budownictwie i designie. Zaczynamy od pleksi, czyli polimetakrylanu metylu. To materiał, który znamy z wielu zastosowań, od okienek w samochodach po tablice reklamowe. Pleksi jest lekki, wytrzymały i odporny na uderzenia. Jego przejrzystość jest niesamowita, a możliwości kształtowania go S A niemal nieograniczone. Kolejny na naszej liście jest polistyren. Ten materiał jest znany z produkcji opakowań, ale jego zastosowanie w budownictwie staje się coraz bardziej popularne. Polistyren jest lekki, tani i łatwy w obróbce. Jego przejrzystość jest nieco mniejsza niż pleksi, ale wciąż wystarczającą do wielu zastosowań. Na koniec zostawiłem poliwęglan. Ten materiał jest prawdziwym czempionem wytrzymałości. Jest odporny na uderzenia, zarysowania i wysokie temperatury. Poliwęglan jest też lekki i łatwy w obróbce. Jego przejrzystość jest doskonała, a możliwości zastosowania S A ogromne. To tylko kilka przykładów materiałów, które przepuszczają światło i otwierają nowe możliwości w budownictwie i designie. Hej wszystkim! Dzisiaj porozmawiamy o nowych, półprzezroczystych materiałach, które otwierają przed nami zupełnie nowe możliwości. Zaczynając od profilowanego P V C, ten materiał staje się coraz bardziej popularny w budownictwie. Jego przezroczystość pozwala na stworzenie fasad, które wpuszczają światło do wnętrza, jednocześnie zapewniając prywatność. Profilowane P V C jest również lekkie i łatwe w montażu, co czyni go idealnym rozwiązaniem dla nowoczesnych budynków. Kolejnym ciekawym materiałem S A tworzywa termoplastyczne. Te materiały S A niezwykle wszechstronne i mogą być wykorzystywane w wielu różnych zastosowaniach. Przykładem jest tworzywo P E T, które jest wykorzystywane do produkcji butelek i opakowań. Jednakże tworzywa termoplastyczne mogą być również wykorzystywane do produkcji paneli, okien i innych elementów budowlanych. Ich przezroczystość pozwala na stworzenie lekkich i estetycznych konstrukcji, które wpuszczają światło do wnętrza. Na koniec warto wspomnieć o rurach z materiałów przezroczystych. Te rury S A wykorzystywane w wielu różnych branżach, od przemysłu spożywczego po medycynę. Ich przezroczystość pozwala na łatwe monitorowanie przepływu płynów, co jest niezwykle ważne w wielu zastosowaniach. Rury z materiałów przezroczystych S A również odporne na korozję i łatwe w czyszczeniu, co czyni je idealnym rozwiązaniem dla wielu zastosowań. Pamiętajcie, że to tylko kilka przykładów zastosowania nowych, półprzezroczystych materiałów. Ich możliwości S A nieograniczone, a ich zastosowanie będzie się rozwijać w przyszłości.